Cześć, witajcie, z tej strony Robert i dzisiaj mam dla Was taką, myślę, istotną aplikację. Namiastkę tego mieliśmy w poprzednich urządzeniach Galaxy i teraz okej, no dobra, widzicie i tak tytuł, więc generalnie nie macie co zgadywać. Ale tak, chodzi o Przybornik. To jest taka aplikacja, którą oczywiście możemy sobie dowolnie tutaj jakby konfigurować. Ja akurat mam ustawione, że ona jest jakby na pasku. Możemy sobie również do tego przejść w ustawieniach i mamy to w urządzeniach. Mamy Przybornik. I teraz tak, jeżeli przejdziemy sobie do przybornika, to oczywiście po włączeniu tego jakby tej funkcji możemy wybrać sobie, które aplikacje są dla nas istotne. Ja akurat mam wybrane no te, które tutaj widzicie, czyli aparat, dyktafon, kalkulator, notatki i Twitter. I o tyle to jest fajne, że to w każdym momencie, gdzie jesteśmy, to się będzie pojawiać. No, oczywiście, jeżeli będziemy sobie przechodzić między poszczególnymi funkcjami, to to nam się troszeczkę przygasza i jakby nie zwraca aż tak bardzo uwagi na siebie, co jest jakimś fajnym rozwiązaniem, no bo to nie ma przeszkadzać, tylko pomagać. No i powiedzmy, że nie wiem, to miejsce jest jakiś taki, czy tam to miejsce jest jakimś takim bezpiecznym. Nie będzie nam tutaj w tym momencie przeszkadzało. Nawet jak przejdziemy sobie gdzieś do ustawień, ciągle to tutaj jest. Oczywiście na ciemnym tle to lepiej widać, tak jak tu właśnie widzicie na załączonym obrazie. W każdym razie to, co jest istotne, jeśli chodzi o to, to że możemy sobie wybrać i przejść do danej aplikacji, którą tutaj cały czas mamy, w dowolnym miejscu właściwie. Dlaczego właściwie? Bo tak naprawdę dopiero po włączeniu aparatu znika nam jakby ta ikona, no bo ona tutaj może przeszkadzać jakby w miejscu, gdzie jest na przykład spust aparatu, czy tam wybieranie trybów różnych i tak dalej. I w tym momencie to może przeszkadzać, ale na przykład jeżeli przejdziemy sobie do... Dobra, włączmy sobie po prostu jakąś grę. Wiem, już Was trochę nudzi X-Plane. W każdym razie no dla mnie to jest jakby <laughs> jedyna gra, z której korzystam, tak na co dzień. No to zobaczcie, że jeżeli weźmiemy, włączymy sobie, ok, weźmy sobie, mamy po prostu lot, możemy sobie w dowolnym momencie na przykład chcemy coś nagrać albo przejść do aparatu, klikamy sobie, cyk, włącza nam się aparat. Nie ma z tym jakby najmniejszego problemu. Cofamy się i automatycznie wracamy do aplikacji, którą mieliśmy wcześniej włączoną. Tak samo dyktafon, chcemy automatycznie przejść do dyktafonu, włącza nam się dyktafon i możemy automatycznie szybko nagrywać dźwięk, który gdzieś tam mamy. Tą kuleczkę oczywiście możemy sobie dowolnie przenosić tak naprawdę, więc jakby nie ma z tym problemu. Wybieramy sobie miejsce, które jest jakby najbardziej nam odpowiednie i w tym momencie nie będzie nam to przeszkadzało na pewno, na 100%. To, co jest istotne, bo tak, bo wspominałem, że mieliśmy coś takiego podobnego, jeśli chodzi o poprzednie urządzenia.
Ale dokładnie chodziło mi o coś takiego i tu mieliśmy w dostępności i teraz no to trochę inaczej chyba wygląda tutaj, ale tak, mieliśmy taką możliwość po prostu włączenia menu asystenta i to jest też dostępne na S5 oczywiście, ale o tym zrobimy sobie ostatni, jakby osobny film, z tego względu, że później no jednak pewne osoby korzystają i szukają tylko informacji o menu asystenta, a nie będziemy tego mylić z przybornikiem. W każdym razie przybornik jest naprawdę bardzo fajny, z tego względu, że jeżeli nawet włączymy sobie jakieś tam powiedzmy aplikacje, które gdzieś tam cały czas są, to w momencie, kiedy sobie włączymy poszczególne aplikacje, które nas najbardziej interesują, no to jak najbardziej one automatycznie nam się włączą i to jest fajne, że możemy sobie szybko do tego przejść bez wychodzenia do pulpitu, no bo jednak, żeby wrócić z takiej postaci do Twittera, który powiedzmy dla mnie jest jakby najlepszą, najważniejszą aplikacją spośród wszystkich, to okej, mogę nacisnąć sobie tak i szukać sobie Twittera tutaj w ostatnio otwartych aplikacjach, no albo mogę wyłączyć sobie tak i kliknąć tutaj, no ale rzeczywiście no, jakby pokazuje to szybciej, że w ten sposób zdecydowanie szybciej przejdę do tej aplikacji, którą potrzebuję. I myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli z tego nie korzystacie, to spróbujcie. Dajcie znać, co myślicie, jeżeli korzystacie z tej aplikacji. Jeżeli nie, to również czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się. No i pozdrawiam, cześć.